Przed zawieszeniem spręż- ciężarka ta sprężyna była zdeczka krótsza. Powiedzmy, że sięgała dotąd. Um, Tyzyny wspomniany w treści zadania jakiś tam x, a nie niewspomniany, ale wydłużyła się o zero przecinek jeden metra. To będzie to właśnie, to. Oznacza to x. Delta x, x. X równe zero przecinek jeden metra, masa jeden kilogram. No to właściwie ta masa przekłada się na... Dobra, narysuję siły, bo tutaj siła ciężkości jest równoważona przez, yy, przez siłę sprężystości, więc będzie ciężar w dół. Zaraz to podpiszę. Będzie siła sprężystości w górę, to jest równowaga sił, pierwsza zasada dynamiki, to se wisi i się nie rusza. Położenie równowagi, no chyba że ktoś przyjdzie i ruszy, no to się rusza. Znaczy przyjdzie i wychyli z położenia równowagi. To będzie się nazywać ciężar równy M G. No i to jest pierwsza zasada dynamiki, nie? Czyli siły się równoważą. Wartość siły sprężystości jest taka sama jak ciężar. Siła sprężystości to jest jak zwykle K X. Ciężar to jest jak zwykle M G. No dobra, to robię przekształcenia, nie? M G przez X. O, to było trudne, to no, jeden razy dziesięć przez zero przecinek jeden. O Jezus Maria, sto newtonów na metr. Jednostka współczynnika sprężystości wynika z, z wzoru, z tego wzoru. Tak jakby ktoś nie ogarniał. Ehm, no dobra. Oblicz okres drgań. Naprawdę. Um, że ze wzoru na sprężynę biorę kartę wzorów, se szukam, se znalazłem, że okres, pisz, czego to nie piszę? Jezus Maria.
O, ale zepsułem. Yy, że okres to jest dwa pi pierwiastek z m przez k. K mam, m mam. Czyli dwa pi pierwiastek z jednej tej setnej, no czyli dwa pi razy zero przecinek jeden. No jak sobie przybliżymy dwa pi do sześć przecinek dwadzieścia osiem, to nawet bez kalkulatora. E, bo tam odpowiedź była numeryczna, ale jak dla mnie to jest źle. Ja bym zostawił to zapisane jako zero przecinek dwa pi. Pi ma rozwinięcie dziesiętne, nieskończone, nieokresowe i zostawiamy je w wyniku. No, tak na matematyce zawsze tak się robi, na fizyce powinno się też. Nie wiem, czemu tutaj było w odpowiedziach podane takie coś. Ym, no i tyle. Cztery punkty za nic. To osiem procent, jeśli by cała matura była na pięćdziesiąt. Hm.